Więc tak, chwyt zamkowy, czyli coś, co jest marzeniem wielu zawodników, którzy nie mają siły w rękach, nie potrafią trzymać ciężaru przechwytem. Jest to wkurwiające i chcą po prostu łapać na zamek, gdyż jest to wygodne. Czy jest to wygodne? Jak, jak łapać zamkiem, jak to robić? Zapraszam do oglądania. Tak jak widzimy tutaj na zdjęciu, tak, tak, tak wygląda zamek. Jest on złapany tutaj, warto zauważyć, na środkowy palec. Dlaczego to jest ważne? Tutaj pokażę. Na tym. Kiedy łapiemy zamek, bierzemy kciuk i łapiemy za kciuk. W ten sposób on nam po prostu nie jest w stanie się urwać, mamy lepszy chwyt. Na, ta, na tym skrócie polega zamek. Natomiast dlaczego łapiemy go za środkowy palec? Otóż w tym momencie, kiedy łapiemy za wskazujący, też się nie urwie, też jest spoko, ale gdy złapiemy za środkowy, to nie dość, że mamy tutaj więcej luzów w ręce i ten palec wskazujący jest luźny i może nam tutaj pomóc przy trzymaniu sztangi. Więc mamy, poza tym, że mamy więcej luzu w ręce, to jeszcze mamy delikatnie niższy, mniejszy zakres ruchu i no na takim już do-, dobrym poziomie każdy centymetr jest ważny, każdy kilogram jest ważny, więc warto na to zwrócić uwagę. I tak jak widzimy tutaj na zdjęciu, zamek jest złapany na palec środkowy. Kurwa. Więc na zdjęciu tutaj mamy właśnie pokazany chwyt zamkowy. Jak widzimy, jest on właśnie schwytany na palec środkowy. Nie tu. Jest on właśnie schwytany na palec środkowy i tutaj widać w tej oto przestrzeni jest jeszcze dużo luzu. Niektóre osoby nie, nie będą w stanie tego luzu mieć i po prostu będą musiały mieć cały palec tutaj wciśnięty, bo inaczej po prostu mają za krótkie palce i nie będą w stanie tak łapać. To jest, to jest jedyny minus y, posiadania y, krótkich palcy. Jednak nie ma czegoś takiego jak zbyt krótkie palce na sam chwyt zamkowy, gdyż są czterdziestokilowe dziewczyny, które mają po metr czterdzieści i są w stanie łapać na, na spokojnie zamkiem na dwudziestodziewięciomilimetrową sztangę, więc to jest na luzie. Teraz, jak rozpocząć przygodę swoją z zamkiem? Jak już wiemy, jak go zrobić.
Jest na to wiele metod, a najlepszą będzie po prostu zwykła progresja. Na samym początku, nie ma co tu się czarować, w kurwę to boli trzymanie tym zamkiem. Na początku pusta sztanga, kurwa mać. Na początku pusta sztanga jest po prostu bolesna. Ja też sam, ja sam coś o tym wiem. I na początku po prostu w pierwszych treningach to będzie sama pusta sztanga, trzymanie tego przez dziesięć sekund i już wam prawdopodobnie będzie palec odpadał. I pewnie będzie na tym yy, <laughs> przez jakiś czas, ale potem jak już się kciuk przyzwyczai do tego, żeby, żeby móc progresować, powiedzmy, to potem jeszcze z górki, czyli pewnie będzie wyglądało to w taki sposób, że będzie właśnie pierwszy tydzień dwa, pusta sztanga, czyli dwadzieścia kilo, drugi pewnie też, a w trzecim już coś się ruszy, będzie czterdzieści, potem sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, stówka. I jeśli chodzi o... No i w ten sposób możemy po prostu na samej rozgrzewce progresować. Tak jak na początku właśnie robimy same dwadzieścia kilo, potem czterdzieści, potem sześćdziesiąt, a potem nasz ciężar roboczy w martwym ciągu robimy po prostu w paskach i tyle. Ale jeżeli chodzi o to, jak często robić ten zamek, to mi dojście do takiego poziomu od zera do dwustu dwudziestu kilo na zamek zajęło chyba z dwa miesiące może, coś takiego. Może trochę więcej, nie, nie pamiętam teraz. Ale dwa, dwa miesiące mogłem już robić każdy ciężar roboczy zamkiem. Całkiem nieźle. A jeśli chodzi o to, jak często robić zamek, to powiedziałbym tak. Nie chcemy na pewno tego przetrenować, bo widziałem takie trendy w internecie, że ktoś sobie, o, to ładnie narysuję, kciuk podpalał zapalniczką, żeby palec bardziej przećwiczyć, powiedzmy, i bardziej przyzwyczaić do ciężkich rzeczy, co jest absolutnie bez sensu, bo ja odkąd yy, nie, do, dobra, to, to będzie później. Ale myślę, że no, tak często jak robimy ciągi, to może być trochę za często, zależy jak, jak często trenujemy, ale myślę, że raz, maksymalnie dwa razy w tygodniu, jak jesteśmy jeszcze na etapie przygotowywania tego zamka i ćwiczenia go, to jest jak najbardziej wystarczająco. Ja w tym momencie już robię zamkiem hmm, z dwa lata chyba, może z półtorej roku.
I jestem na etapie już utrzymywania go, powiedzmy. Nie, nie widzę sensu dalej progresować. I robię po prostu tak, że jeżeli mój top set to jest powiedzmy dwieście na ileś tam, to ostatnią serię rozgrzewkową tam sto dziewięćdziesiąt robię na zamek i potem już główną serię robię mm, na w paskach, bo mi się po prostu nie chce robić tego zamka, nie, nie potrzebuję go ćwiczyć, bo już go po prostu umiem, kciuk już jest przyzwyczajony, nie zrywa mi się. I tyle. I, po, i tyle. To jest właśnie taka chyba najlepsza rzecz, rzecz w zamku, że jak już się go nauczymy, to nie musimy go potem ćwiczyć. To jest super. Nie musimy go ćwiczyć. Jedną też z metod progresji, jeśli chodzi o zamek, jak już dojdziemy do ciężarów po prostu, po, powiedzmy, tam submaksymalnych na, na tym zamku, czyli powiedzmy robimy dwieście kilo na raz, to jest nasz max i nasz working set to jest teraz sto osiemdziesiąt na trzy. I możemy po prostu zrobić tak, że za-, założymy sobie paseczki i wykonamy pierwsze powtórzenie zamkiem. Jeżeli powiedzmy jesteśmy w stanie już na, na tych sto osiemdziesięciu zrobić. Drugie powtórzenie, jeżeli już nie będziemy w stanie łapać tym zamkiem, to po prostu wtedy dopiero używamy pasków i na trzeci rep też używamy pasków. To jest jedna z też lepszych metod samego przyzwyczajenia się. No i też nie ma sensu po prostu męczyć sobie paluchów na jakichś tam wysokich powtórzeniach typu sześć powtórzeń na zamku, no to nie. Nie, nie, nie. Nie, nie polecam. Tejpowanie. Nie jestem tego fanem, gdyż jest to po prostu dodatek taki se, który czasami po prostu jest też niedozwolony na zawodach. Zależy, gdzie startujemy i jakie tejpy mamy i od tego, jaki humor ma sędzia. Taka prawda. Raz jest dozwolony, raz jest niedozwolony. Nie wiadomo. Dodatkowo to jest takie... Ochraniasz sobie palucha, ale tak naprawdę nie masz go przed czym ochraniać, jeżeli robisz zbyt mało. Jakbym miał tak dawać jakąś radę, kiedy zacząć tejpować, to bym powiedział, że od, nie wiem, trzystu kilo najwcześniej. Ja robię teraz dwieście siedem w ciągu i nigdy nie miałem tejpów na sobie, po prostu ich nie potrzebuję. A trzysta kilo to już jest taki ciężar, który może nam uszkodzić palucha i Tutaj już można, czy po prostu paznokcia właściwie. I tutaj już można o tej tejpie pomyśleć, że tam, nie wiem, powiedzmy sto osiemdziesiąt dla, dla dziewczyny jakiejś, no to wtedy też można o tym, o tym pomyśleć, ale wcześniej po prostu nie widzę sensu. Dalej. Magnezja. Czyli no najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o zamek. Bez magnezji to myślę, że nawet ja bym tym zamkiem stu dwudziestu nie pociągnął. Co jest ważne, kiedy nakładamy magnezję na rękę, czy to będzie w proszku, czy w płynie, to już wszystko jedno. Wiadomo, musimy sobie przetrzeć tutaj całą dłoń. Tutaj to też musimy przetrzeć, ale musimy też przetrzeć naszego kciuka, ponieważ no logiczne, że za niego trzymamy, czy tam tym palcem, czy, czy tym palcem. Trzymamy za tego kciuka i musimy go przetrzeć, ponieważ to, to on tak naprawdę na nim jest cała, całe tarcie. I musimy to tarcie jak najbardziej zniwelować. Właśnie na magnezji sobie ten kciuk robić. Dodatkowo jeszcze taka ostatnia sprawa, jeśli chodzi o zamek. Jeżeli chcemy mieć pewność, że ten zamek nam nie puści, jak powiedzmy mamy zawody, albo jak robimy już jedynki i wchodzimy w plik, coś takiego, to można pomyśleć o czymś takim jak żelazny ciąg, który ma, ma na celu po prostu przyzwyczajenie nas do większych ciężarów niż normalnie robimy. Tutaj mogę pokazać. Tutaj mamy dwieście kilo. W momencie jak, to było dawno, dawno, dawno temu, w momencie jak robiłem może ze sto sześćdziesiąt w ciągu miałem maksa. Przepraszam. Coś takiego. No a tutaj właśnie w taki sposób byłem w stanie dwieście kilo. Tak to wygląda. I tutaj jeszcze dwieście dwadzieścia kilo w takim kilkucentymetrowym ruchu. W momencie jak mój maks tam był, nie wiem, w okolicach stu siedemdziesięciu, no to jak będę pracował tam powiedzmy na stu pięćdziesięciu kilo na trzy, no to <laughs> nie ma szans, że ten zamek mi się zerwie. I wygląda to właśnie tak.
Po prostu ustawienie tak sztangi i samo wyniesienie. Cyk. Tyle. W ten sposób mamy pewność, że zamek na mniejszych ciężarach się nie zerwie i, i to jest ten moment, kiedy już nie warto go ćwiczyć. Tylko warto po prostu go utrzymywać. Jeśli jeszcze taka ostatnia sprawa, już tak w ramach zakończenia, rozgrzewka pod zamek. Kurwa, tylko się tutaj przełączę. O. Jeżeli, mm, powiedzmy, robimy w martwym ciągu dwieście kilo i chcemy się rozgrzać tym zamkiem, to też nie ma tutaj co się za bardzo rozgrzewać, bo to skoro nie ma co go ćwiczyć tak naprawdę, to nie ma też go tak naprawdę jak rozgrzewać. Mówię, jeżeli jesteśmy w stanie złapać go już poprawnie, umiemy to zrobić, to po prostu tego nie zapomnimy. To jest jak jazda na rowerze. Także jak, jak powiedzmy robimy dwieście na jeden, to wystarczy tam, rozgrzewamy się tam powiedzmy, nie wiem, sześćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. To warto po prostu sto osiemdziesiąt, tak, te sto osiemdziesiąt zrobić zamkiem i tyle. Nic więcej nie potrzebuję. Nie robiłbym zamka na ostatniej serii rozgrzewkowej, bo może to być po prostu już trochę może wam się paluch zmęczyć i potem jak będziemy robić jakieś już powiedzmy trójki, to może być to całkiem ciężkie, żeby wytrzymać. Ale na przedostatnim, czy nawet na jeszcze wcześniejszym już na luzie wystarczy. I teraz namaluję uśmiechniętą buźkę. O. To tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Link do mojej drużyny jest w opisie. Zapraszam. Jeśli chcecie mieć zajebisty plan treningowy, prowadzenie moje, czy jakąś zajebistą wskazówkę, zapraszam. Pozdro.